O 5 nowych karetek z pełnym wyposażeniem wzbogaciła się Radomska Stacja Pogotowia Ratunkowego. Kosztowały w sumie 3 300 000 złotych, z czego 2,5 miliona pochodziło od marszałka województwa mazowieckiego, a pozostała kwota z budżetu miasta. Decyzję o dofinansowaniu tego projektu podjęliśmy w poczuciu odpowiedzialności za zrównoważony podział środków, powiedział wicemarszałek Rafał Rajkowski.
Przykrym faktem jest fakt, że w Polsce pojawia się w ramach rządowego systemu 200 karetek w całym kraju i te karetki jakoś dziwnym trafem omijają miasto Radom. Myślę, że w ramach pewnego solidaryzmu i pewnych działań, którym towarzyszy samorząd województwa mazowieckiego, sprostaliśmy, no niestety, potrzebie chwili i dzisiaj cieszymy się nowym sprzętem. Muszę Państwu powiedzieć również, że to nie jest nasze ostatnie słowo.
Prezydent Radosław Witkowski przypomniał, że w podpisanym przed rokiem Pakcie dla Zdrowia znalazł się zakup 15 nowych karetek.
Nie minął rok, a my już mamy na swoim koncie 8 nowych karetek i dziewiąta karetka w przyszłym roku zaplanowana jest w budżecie obywatelskim. To tylko pokazuje naszą determinację, naszą dynamikę i to, jak bardzo chcemy zmieniać Radom, nie tylko poprzez nowe ulice czy halę widowiskowo-sportową, ale również ochrona zdrowia jest dla nas bardzo ważna i mogę Państwu zadeklarować, że wspólnymi siłami, mam nadzieję, będziemy w dalszym ciągu naszą radomską ochronę zdrowia zmieniać na lepsze.
Z danych Radomskiej Stacji Pogotowia Ratunkowego wynika, że stacjonujące w mieście karetki pokonują rocznie około 800 tysięcy kilometrów.
A żeby było bardziej obrazowo, to powiem, że jest to równoważne 20 okrążeniom kuli ziemskiej na poziomie równika. Myślę, że to do wszystkich przemawia, jak są intensywnie eksploatowane i w jakich warunkach są eksploatowane. A część karetek mamy takich, które już przekroczyły przebiegiem swoim 500 tysięcy kilometrów. Jedną mamy, która się zbliża do miliona, ale on już jest prawie nieużytkowana, stanowi taką rezerwę rezerwy.
Przekazanie karetek towarzyszyło obchodom Dnia Ratownictwa Medycznego. Podczas uroczystości w Resursie Obywatelskiej zostały wręczone odznaczenia ministra zdrowia, marszałka województwa mazowieckiego i prezydenta miasta Radomia.